Pokój dobro, kochani, witajcie. Sobotnie popołudnie, 11 grudnia. Dzisiejszym tematem błogosławiony człowiek, który nie wchodzi na drogę występnych, a grubymi literami podstępy, zakusy lisa i kota. Kochani, jestem w drodze, zobaczycie jeszcze, gdzie jadę później. Przed małą parafijką. Po lewej stronie, za kratami, siedzi ksiądz i spowiada. We wnętrzu są ławki oznaczone i trwa adoracja. Także w tym takim dosyć prostym, takim niezbyt czystym miejscu, takim codziennym, gdzieś daleko od centrum, gdzie codzienne życie sobie biegnie. Mały kościółek w takim małym ryneczku, gdzie jest adoracja i gdzie wierni przyszli do wiernego przyjaciela. Także, kochani, ruszamy i za chwilkę z tematem. Do zobaczenia. Także, kochani, pan będzie tutaj nam odjeżdżał, to trzecią część sobie nagramy bez tego samochodziku, tak mi się wydaje. Na razie druga. Błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą występnych i nie wchodzi na drogę grzeszników. Szczęśliwy ten, kto nie słucha podpowiedzi tych, którzy okłamują, tych, którzy chcą wykorzystać, tych, którzy chcą się nami posłużyć, którzy są nieprzyjaciółmi. Pinokio nie był, można by tak powiedzieć, nie była to głupia kukiełka. On wiedział, że jak będzie robił dobrze, to mu dobrze się będzie działo. Że jak będzie pracował, jak będzie zapraszał na śniadanko innych, to będzie miał przyjaciół. No ale było tych dwóch, lis i kot, którzy mu powiedzieli, że jak tutaj zakopie pieniążki pod tym drzewem, to wyrosną owoce. Zaraz natychmiast. Takie złote. Jak poszedł z nimi do restauracji, to oni zjedli bardzo dużo, on troszeczkę, nie miał apetytu. Rano się budzi i szef mówi, a kto zapłaci? A kota i lisa już nie było. Sam musiał za nich zapłacić. Dzisiaj będzie trochę o przyjaźni. Dzisiaj będzie trochę o wspólnym wędrowaniu w wierze z drugim człowiekiem. A przede wszystkim z przyjacielem, z Jezusem, bo On nas nazwał swoimi przyjaciółmi.
Pinokio wiedział, że życie nie jest proste. Wiedział, że trzeba pracować, że jest wiele zajęć, poświęceń i że przez to można osiągnąć więcej. Niestety wiele razy upadał, jak mówi dzisiejszy psalm, wchodził na drogę grzeszników, nieprzyjaciół. Historia z Pinokiem mówi nam jeszcze o jednej rzeczy. Mówi nam o zaufaniu, o zawierzeniu. Dzisiaj się o to zapytamy właśnie, czym jest zaufanie. To nie jest rzecz prosta. To nie jest rzecz prosta mieć przyjaciela. Nie jest rzeczą prostą zaufać Bogu, którego nie widzimy. Widzimy sąsiada, widzimy człowieka, który bardzo często chce nas wykorzystać, bardzo często chce się nami posłużyć. Chce z nas jak najwięcej wycisnąć. I wydaje się nam, że modlitwa, która jest zaufaniem, która wyraża nasze zaufanie, jak ona nie przynosi owoców, jak nasz przyjaciel w niebie przez duże P nie odpowiada, nie odzywa się, nie reaguje na nasze modlitwy. Jak tak się dzieje, chcemy zostawić modlitwę. Nie staramy się o to, żeby to zaufanie trwało cały czas. Bardzo często właśnie nasze zaufanie jest owocem naszej pracy wewnętrznej, tej duchowej. Jest to pewna dynamika, gdzie dzień po dniu ona wzrasta, a czasami wzrasta przez doświadczenia, przez trud. Jak mówimy, trzeba przyjaciela znaleźć w biedzie, trzeba beczkę soli zjeść, aż kogoś uznamy za przyjaciela. Tak samo i my w tej przyjaźni z Bogiem, aby przyjąć tą Jego przyjaźń, aby dorosnąć do niej, musimy trochę się natrudzić, my z naszej strony. Tak więc Adwent będzie dla nas czasem wzrostu w wierze. No i nam Pan nie chce odjechać. Poczekamy jeszcze chwilkę, zmienię kadr. Na tej drodze adwentowej, gdzie mamy możliwość zdobyć prawdziwych przyjaciół i zmierzać do Dzieciątka Jezus, które przyszło do nas i przyjdzie jako nasz najlepszy przyjaciel w każdej sytuacji. Na naszych drogach spotkamy właśnie takich samych pielgrzymów jak my. I musimy się starać z nimi o tą przyjaźń, bo tak jak my jesteśmy, tak jak oni, jesteśmy tylko ludźmi. Kochani, w tej drodze do Groty Betlejemskiej spotykamy naszych bliźnich, którzy są czasami od nas różni, mają swój świat, ale tak jak oni Powinniśmy właśnie w tej drodze nie ustawać. Każdy z nas ma swoją drogę. Może tyle. Kochani, ten kot i lis tutaj znaleziony na tej ulicy opatrznościowo. Akurat dzisiaj jechałem tutaj i kochani, nie wiedziałem, że dzisiaj będzie ten temat. Tak czy siak bym nagrał ich tutaj w tle, ale dzisiaj po prostu temat jest o nich. Także niech to będzie też taka radość, że Bóg idzie z nami w opatrzności, że chce naszego dobra i właśnie tutaj też okazuje się Jego przyjaźń, że On wiedząc lepiej, widząc więcej, tak się o nas troszczy. Módlmy się wspólnie. Niech ci fałszywi przyjaciele, kot i lis, niech nas nie zwodzą, Panie Jezu. Dlatego prosimy Cię dzisiaj o dar rozeznania, abyśmy mogli rozpoznać naszych prawdziwych przyjaciół, abyśmy mogli ich szukać, abyśmy dla innych stawali się przyjaciółmi, szczerymi, autentycznymi i przede wszystkim, że chcemy z nimi wejść w przyjaźń, to znaczy patrzeć w tym samym kierunku. To jest właśnie przyjaźń. Patrzeć przed siebie i iść tam razem. Pokój i dobro. Właśnie zegar wybija godzinę 17 po południu. Za chwilkę będą odsłaniali szopkę na placu Świętego Piotra. Troszeczkę się zeszło ludzi. Zrobili takie barierki. Także kochani, życzę Wam pięknego wieczoru. I przygotowujemy się, jak widzicie, tutaj na Watykanie też do świąt Bożego Narodzenia. Szukajmy Jezusa jako naszego najpiękniejszego przyjaciela, najwierniejszego. Już niedługo spotkanie w grocie, a Pan ustawia kamerę i za chwilkę będą nagrywać. Dobra, z Bogiem.